Począwszy od jedenastego listopada obsługa klientów w poniedziałki w oddziałach, inspektoratach i biurach terenowych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych odbywać się będzie od godziny ósmej do godziny siedemnastej. W pozostałe dni tygodnia, czyli od wtorku do piątku, placówki przyjmują klientów w standardowych godzinach, to znaczy od ósmej do piętnastej. Wyjątek stanowi punkt obsługi klientów w Grajewie, który od poniedziałku do piątku czynny jest w godzinach od ósmej do piętnastej. Swoje sprawy w ZUS można załatwiać również bez wychodzenia z domu podczas e-wizyty za pośrednictwem platformy usług elektronicznych ZUS, a także telefonicznie pod numerami dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero, gdzie dodzwonimy się do Centrum Obsługi Telefonicznej ZUS w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do osiemnastej, dwadzieścia dwa jedenaście dwadzieścia dwa sto jedenaście w sprawie Polskiego Bonu Turystycznego we wszystkie dni tygodnia w godzinach od siódmej do dwudziestej oraz dwadzieścia dwa czterysta czterdzieści cztery zero dwa pięćdziesiąt pięć w sprawie świadczeń dla rodzin dla obywateli Ukrainy w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej.